Witam serdecznie w kolejnym nagraniu w ramach raportu Forex, gdzie zajmujemy się analizą pary euro-dolar. Mamy szesnastego marca, jest godzina prawie że dziewiętnasta, osiemnasta pięćdziesiąt, także zapraszam na kolejne spotkanie w kolejnym tygodniu. No i jeżeli chodzi o targety w zeszłym tygodniu, niestety nie zostały one osiągnięte, nie udało mi się osiągnąć, natomiast jeżeli chodzi o jakieś pozycje warte uwagi, to na przykład sprzedawałem euro. Tutaj mamy pozycję pokazaną i w tym miejscu była sprzedaż, tutaj było zamknięcie, to ponad sto trzydzieści pipsów, także mieliśmy mocny trend i w pewnym momencie udało mi się dołączyć do tego, do tych spadków. Natomiast może zacznijmy od miejsca, w którym kończyliśmy ostatnią analizę, tak? To było w tym miejscu, podałem pewne poziomy, przy których ewentualnie cena może się odbić, jeżeli zrobi większą korektę. Natomiast ta większa korekta przyszła dopiero tutaj. Tak, dopiero tutaj przyszła ta korekta. E, cena jeszcze dała nam bardzo mocne zejście, e, kolejne zejście, e, po którym dopiero przyszła duża korekta. To było w zeszłym tygodniu, w czwartek bodajże. E, no i po tej korekcie tutaj szukałem sprzedaży, ponieważ, e, tak jak mówiłem wcześniej, czekałem na jeszcze jedną większą korektę, e, która przyszła dopiero e, niżej. Także, e, także e, trzeba zawsze reagować na wykres, tak? Czyli nie przewidywać, czy to już w tym momencie ta przyjdzie ta korekta, ok, były jakieś oznaki, jeżeli cena zeszła niżej, wybiła dołki, to ok, e, nie można się kopać z koniem, trzeba patrzeć na to, co wykres pokazuje, e, dlatego też e, dopiero tutaj e, w tym miejscu po tej większej korekcie się próbowałem dołączać do, do spadków. E, sprzedawałem najpierw pierwszy raz, to było mniej więcej gdzieś w tym miejscu. Niestety tutaj to podejście mnie zamknęło. No i zaraz po tym, po tym podejściu jeszcze raz miałem oznaki do tego, żeby sprzedać. Był setup, no, więc sprzedałem i, i akurat ta pozycja weszła. Niestety nie, nie zdołała mi ona odrobić i, i, wy, i zrobić moich targetów, ale nie ma co jak gdyby płakać. Mamy kolejny tydzień. W zeszłym tygodniu, dwa tygodnie temu, przepraszam, był zrobiony target na dwa tygodnie, także nie jest źle. Ok, przejdźmy teraz do, do miejsca, w którym jesteśmy aktualnie i co może się wydarzyć i jaki to ma wpływ na, na potencjalne zachowanie się ceny w, w, w tym tygodniu. Jak widzisz, ja mam otwartą pozycję, jest to pozycja długa, czyli tak zwane kupno, znaczy jest to pozycja, jest to kupno, tak zwana pozycja długa i I rano dzisiaj mówiłem o tym, żeby zwrócić uwagę na euro, ponieważ jest możliwa jakaś większa korekta, bądź nawet możliwe, że zmiana trendu, ale to jest dopiero bardzo, bardzo wczesna faza, więc w ogóle nie ma co tego zakładać. Natomiast mamy jakieś oznaki ku temu, że może przyjść jakaś większa korekta. Pierwszy z nich rano mówiłem o tym, że jeżeli te poziomy tutaj zostaną wybite, no to można szukać kupna. Te poziomy zostały wybite, no i ja szukałem tutaj miejsca, żeby się dołączyć, znalazłem w końcu tutaj. Ta pozycja prawie że została wybita, natomiast jeszcze się przytrzymała, więc zobaczymy, co jak będzie dalej, jak to się rozwinie. Natomiast generalnie rzecz biorąc, moim zdaniem jest duże prawdopodobieństwo tego, że cena zrobi większą korektę. Natomiast jeszcze trzeba obserwować cenę, w jaki sposób ona tutaj podchodzi, gdzie się zatrzymuje. Bardzo ważne są poziomy tutaj na podstawie tego tutaj szczytu oraz tych wcześniejszych lokalnych szczytów, tak? Czyli to są poziomy, na które warto zwrócić uwagę. Jeżeli cena teraz będzie podchodziła wyżej i przebije nam ten szczyt, ok, to znaczy, że mamy bardzo ważny znak ku temu, że będzie możliwa jakaś większa korekta. Także każdy poziom, który, każdy spadek po tym podejściu do góry traktujemy, ja będę traktował jako korektę, po to, żeby dołączyć się do kolejnych ewentualnych wzrostów. Natomiast jeżeli teraz cena podejdzie wyżej, tak, oprze się gdzieś o te poziomy, czy tutaj o ten lokalny, czy ten szczyt, no to tutaj trzeba będzie bardzo mocno uważać, ponieważ może jeszcze wybić, tak? Może wybić jeszcze w dół. Trzeba po prostu patrzeć i obserwować, jak się, co się dzieje. Czyli jaki jest dokładny scenariusz? Przede wszystkim obserwujemy w danym momencie teraz, co cena robi, jak podchodzi do góry i gdzie się zatrzymuje, tak? To jest bardzo ważny rejon, w, w którym jesteśmy, który tutaj mamy zaznaczony na niebiesko. Maksima to są jeden zero sześć osiemdziesiąt trzy, tak, tu jest również bardzo ważny poziom zero sześć pięćdziesiąt pięć mniej więcej, trzydzieści cztery. Także generalnie rzecz biorąc, jeżeli cena mi teraz podejdzie wyżej, agresywnie mi wybije te szczyty, wybije mi ten poziom oraz wybije mi ten szczyt, to mam już bardzo duże oznaki ku temu, że kolejne spadki trzeba traktować jako korektę i ruch w górę. Tak? Także e, tak to wygląda. Natomiast jeżeli się oprzemy na przykład o ten, o ten poziom i będziemy spadać w dół, no to możliwe jest jeszcze jedno zejście, kontynuacja trendu. Także bardzo ważne są tutaj te poziomy e, i trzeba na nie zwracać uwagę na początku tygodnia, bo to nam określi, w jaki sposób będzie się cena zachowywała na, na końcu tygodnia. E, <clears throat> I to było na tyle. Także dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia, zapraszam na stronę raporty forex kropka p l.